Witam Państwa, Michał Krawczyk. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Podatki w Pigułce z Krajową Izbą Podatkową. W tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, w jakich sytuacjach obowiązek podatkowy w podatku V A T powstaje w okresach rozliczeniowych. Zasadniczo zgodnie z regułami ustawy o podatku V A T, szczególnie zgodnie z artykułem dziewiętnaście a ustęp jeden, obowiązek podatkowy powstaje w momencie dokonania dostawy towaru czy w momencie wykonania usługi, więc to jest ten podstawowy obowiązek podatkowy i samo wykonanie usługi czy samo dokonanie czynności dostawy towaru rodzi obowiązek podatkowy. Natomiast w artykule dziewiętnaście a ustęp trzy ustawodawca ustanowił dodatkową regułę, która powoduje, że podatnik może wykazać obowiązek podatkowy w okresach rozliczeniowych, czyli w ostatnim dniu przyjętego okresu rozliczeniowego. Więc jeżeli kontrahenci umówili się na rozliczanie usług czy dostaw towaru w okresach rozliczeniowych, niezależnie czy to są okresy tygodniowe, miesięczne, kwartalne, półroczne, czy one zamykają się w miesiącach kalendarzowych, czy to jest na przykład okres rozliczeniowy od piętnastego kwietnia do czternastego maja, potem od piętnastego maja do czternastego czerwca i tak dalej. Więc tu jeżeli dla świadczenia usług czy dla dostaw towarów podatnicy umówią się na rozliczanie tychże usług czy dostaw towarów w okresach rozliczeniowych, to obowiązek podatkowy nie powstaje przy każdym wykonaniu usługi czy przy każdej dostawie towarów, a w ostatnim dniu takiego przyjętego okresu rozliczeniowego. I tu oczywiście niegdyś organy podatkowe podchodziły do tego bardzo restrykcyjnie i uważały, że przyjęcie właśnie takiego modelu wykazywania obowiązku podatkowego, czyli w ostatnim dniu okresu rozliczeniowego, jest możliwe tylko dla usług ciągłych, o charakterze ciągłym, czyli takich, które, dla których nie można stwierdzić, kiedy dokładnie taka usługa się zaczęła i zakończyła. Czyli jeżeli ktoś permanentnie świadczył jakąś usługę, na przykład pośrednictwa, czy usługę dostarczania, umożliwiania, czy dostępu do jakiegoś tam zasobu internetowego, czy jakieś inne usługi, które odbywają się ciągle, cały czas i nie można wyróżnić początku i zakończenia usługi, to tu oczywiście ochoczo organy przyznawały podatnikom możliwość rozliczania ich w okresach rozliczeniowych przyjętych oczywiście przez podatników w sposób dowolny, byle nie przekraczały one roku podatkowego, jeżeli usługa była świadczona przez okres dłuższy niż rok i tutaj w trakcie danego roku nie ustanowiono okresu rozliczeniowego, no to wtedy ustawodawca nakazuje oczywiście wykazać tutaj obowiązek podatkowy w ostatnim dniu roku. Natomiast organy podatkowe niechętnie widziały możliwość wykazywania obowiązku w ostatnim dniu okresu rozliczeniowego dla takich usług czy dla dostaw towarów, gdzie w danym okresie wykonaliśmy ileś pojedynczych usług, czy dokonaliśmy ileś dostaw towarów i chcieliśmy je rozliczać w okresach rozliczeniowych, co szczególnie mogło być istotne, nawet jak przyjęliśmy miesięczny, pokrywający się z miesiącem kalendarzowym okres rozliczeniowy, a na przykład te usługi były wykonywane pojedyncze w danym miesiącu, czy dostawy towarów i za te dostawy czy usługi rozliczamy się w walucie obcej, no to stało się to bardzo istotne dla kursu walutowego. No bo jeżeli przyjmiemy, że obowiązek powstał w ostatnim dniu okresu rozliczeniowego, to wtedy jednym kursem walutowym rozliczymy wszystkie transakcje z danego miesiąca. Jeżeli przyjmiemy natomiast, że każda usługa jest odrębna, no to wówczas możemy wystawić zbiorczą fakturę za miesiąc, ale dla każdej usługi musimy zastosować odrębny kurs waluty. I tu oczywiście dzięki wytrwałości podatników i orzecznictwu stwierdza się na dzień dzisiejszy i organy taką wykładnię też pod naciskiem sądów przyjęły, że nie tylko usługi o charakterze ciągłym czy dostawy towarów o charakterze ciągłym można rozliczać w okresach rozliczeniowych. Można rozliczać również pojedyncze świadczenia, na przykład usługi transportowe. Jeżeli jest zatem umowa, która łączy strony yy, i jest firma transportowa zobowiązana na podstawie umowy świadczyć usługi transportowe i jest nabywca, który jest zobowiązany zamawiać te usługi u firmy transportowej i strony w tej umowie przyjęły, że będą się z tych usług rozliczać w okresach rozliczeniowych, tygodniowych, miesięcznych czy innych dłuższych, krótszych, w wyznaczonym czasie, no to tutaj na dzień dzisiejszy wykładnia jest korzystna dla podatników i takie na przykład usługi transportowe, yy, przykładowo tu oczywiście, można również rozliczać w okresach rozliczeniowych. Szczególnie jeżeli tutaj wartość usługi określona jest w walucie obcej, jest to wygodne, no bo jeżeli wykonaliśmy na przykład w danym miesiącu czterdzieści dwie usługi transportowe na podstawie, na podstawie takiej umowy, jest to na przykład lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to uznamy, że obowiązek podatkowy od tych wszystkich usług wykonanych w lipcu powstał trzydziestego pierwszego lipca i jednym kursem walutowym to wszystko przeliczymy. Więc na podstawie artykułu dziewiętnaście ustęp trzy ustawy o podatku od towarów i usług można rozliczać obowiązek podatkowy w ostatnim dniu okresu rozliczeniowego dla usług ciągłych, ale także dla innych usług czy dostaw towarów pojedynczych, jeżeli strony podpisały taką umowę i w tej umowie postanowiły, że będą takie usługi czy takie dostawy towarów rozliczać w okresach rozliczeniowych. Zatem odcinek podatków w pigułce dziękuję i zapraszam na kolejne.